I wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbając o bagaż.
Po półtorarocznej przerwie do Kuźni Kultury wraca konkurs wokalny. Kilka dni temu został ogłoszony casting do tego konkursu. Panie Stefanie, jest pan głównym organizatorem, pomysłodawcą tego konkursu. Kiedy ten casting się odbędzie i kto się do niego może zgłaszać?
A więc zapraszamy na casting czternastego czerwca w sobotę o godzinie jedenastej. No i teraz tak, jak na plakacie można przeczytać, zapraszamy wszystkich od lat siedmiu do lat stu. Czyli mam nadzieję, że nie obrażę kogoś, kto ma więcej jak sto lat. <laughs> Jeśli są takie osoby, które chciałyby wystąpić, to też serdecznie zapraszamy. Dlaczego od lat siedmiu? Dlatego, że fajnie jest, kiedy osoba umie czytać, dlatego, że łatwiej się wtedy pracuje. Chyba że dziecko jest na tyle bystre, że bardzo szybko łapie tekst na pamięć, to wtedy może być nawet sześciolatek, ale nie widzę tutaj przede wszystkim jakichś problemów, że sześciolatek bardzo zdolny nie może wystąpić. Może. Generalnie jednak fajnie, że dziecko umie czytać i w tym momencie nam się fajnie współpracuje.
Czy wiadomo już, kto będzie oceniał występy młodych artystów?
Tak, w tym roku, w tym roku będzie taka ciekawostka, dlatego że będziemy tutaj oceniać w gronie pracowników Moksiru. Zbierzemy się tutaj, w, myślę, w dwójkę albo w trójkę. Między innymi ja też chcę mieć w tym udział, aczkolwiek absolutnie nie będę nikogo faworyzował, będę, będę rzetelnie oceniał wszystkich i moim zadaniem, ponieważ ja prowadzę później warsztaty z tymi osobami, moim zadaniem jest jakby wychwycić te osoby, z którymi będę widział, że, że ta praca pójdzie nam w miarę sprawnie, dlatego że tych warsztatów też nie wiadomo nie będzie ile, bo to będą tylko trzy spotkania w październiku, więc no, będziemy się musieli sprężyć. Wiadomo, że żeby ocenić, czy ktoś ma talent wokalny, czy się nadaje, czy nie nadaje, jeden casting to za mało, więc jeżeli komuś się nie uda, proszę się nie martwić, próbować dalej. Jeżeli ktoś się zakwalifikuje, to też wcale nie znaczy, że będzie z niego gwiazda, tak? Żeby o kimś takim powiedzieć, czy ma talent, czy nie, trzeba popracować kilka tygodni. No, nie mamy takiej możliwości fizycznie, aby z każdą z tych osób kilka tygodni pracować, ale serdecznie wszystkich zapraszam.
No właśnie, casting i co dalej? Czy uczestnicy będą przechodzić jakieś specjalne szkolenia, warsztaty wokalne, artystyczne? No i kiedy moglibyśmy spodziewać się finału tego koncertu?
Więc na pewno wakacje to będzie taki czas, aby zastanowić się nad repertuarem. Każdy przyniesie kilka propozycji na wrzesień. We wrześniu ja zbiorę te propozycje i w październiku, od pierwszej soboty października rozpoczniemy już taką intensywną pracę nad tym materiałem, aby wybrać to, co najlepsze. Moje zadanie będzie polegało aby na tym, aby doradzić, aby pomóc, aby ten występ był po prostu jak najlepszy. I mam nadzieję, że uda nam się Ostatni, ostatni weekend października już po prostu zamknąć to finałem tegorocznego konkursu wokalnego.
Przypomnijmy, że między innymi dzięki takiemu konkursowi wokalnemu swój warsztat wypracowało wiele podopiecznych tutaj Kuźniackiego Domu Kultury. Te swoje umiejętności prezentuje już nie tylko na scenach gminy Kuźnia Raciborska, nie tylko na terenie powiatu raciborskiego, a także poza nim. Proszę powiedzieć, panie Stefanie, o kim mowa, kto taki osiąga dzisiaj sukcesy na arenie, no trzeba przyznać chyba już ogólnopolskiej.
No nie chciałbym tutaj nikogo, nikogo pominąć, bo każdy w swoim jakimś tam czasie miał, miał, miał takie jakieś wspaniałe występy, miał specjalne nagrody, ale na pewno trzeba tutaj głośno powiedzieć, czy to o Darii Faraś, czy Natalii Sroce, czy Joannie Kostce, czy z tej młodszej grupy Kamila Til, Ania Sroka, Wiktoria Szyra, w tej chwili Weronika Ogonowska, która nam już, że tak powiem, dopiero zaczęła, a już zdobyła wyróżnienie na festiwalu powiatowym. Ale mówię, nie chciałbym pominąć Ani Gębalczyk, która też świetnie tutaj nam się prezentuje i mam nadzieję, że będzie też coraz, coraz głośniej o niej. Ale też jest szereg osób, które przez właśnie uczęszczanie na zajęcia, przez śpiewanie zdobywają kolejne szlify, stają się coraz bardziej odważne, stają się bardziej przebojowe w życiu. To jest także bardzo ważne. Jakby nie patrzmy tylko na, na same sukcesy, ale patrzmy też na rozwój osobowości człowieka, bo to jest bardzo, bardzo ważne na przyszłość w życiu każdej z tych osób.
Jaka róża, taki cień, nie dziwi nic. Jaki kamień, taki cios, nie dziwi nic.